Ostatni dzień sierpnia przy ulicy Struga od samego początku zapowiadał się fantastycznie. Piękna pogoda w połączeniu z rekordową frekwencją. To musiało się skończyć dobrze. Trener Radomiaka Zbigniew Wachowicz w myśl zasady, iż zwycięskiego składu się nie zmienia, od pierwszej minuty desygnował do gry tych samych graczy, którzy cztery dni wcześniej ograli na wyjeździe pięć do zera Mszczonowiankę Mszczonów. Przed tym spotkaniem obie drużyny znajdowały się w skrajnie różnych nastrojach. Radomianie po dwóch efektownych zwycięstwach i remisie bardzo szybko przebili się na czoło tabeli. Szydłowianka natomiast jak dotąd nie zdołała odnieść niestety zwycięstwa, w trzech meczach zdobywając zaledwie jedną bramkę. Kibice zgromadzeni przy ulicy Struga mogli mieć drobne obawy o to, jak Radomiak rozpocznie spotkanie. Trzeba bowiem pamiętać, iż w ostatnim meczu w Mszczonowie, wygranym co prawda pięć do zera, zieloni przez pierwsze pół godziny wcale nie byli przeważającym zespołem. Wręcz przeciwnie, to nasi rywale mieli okazję, aby zdobyć bramki. Na szczęście tym razem podopieczni Zbigniewa Wachowicza od samego początku zagrali z niesamowitą determinacją, raz po raz stwarzając groźne okazje pod bramką rywali. A to już piąta minuta meczu i przepiękna bramka Cezarego Czpaka. Popatrzmy. Ciężar gry przeniesiony na lewą stronę, dośrodkowanie w pole karne, strzał głową. Jest gol, szał radości blisko trzytysięcznej publiczności na trybunach. Cezary Czpak ginie w objęciach gratulujących mu kolegów. I tylko obrońcy Szydłowianki próbują sygnalizować sędziemu liniowemu, że nasz napastnik był na spalonym. Przyjrzyjmy się tej sytuacji jeszcze raz. Ewidentnie widać, że w momencie podania Cezary Czpak znajdował się za obrońcami Szydłowianki. Jak najbardziej prawidłowo zdobyty gol na jeden do zera. Po szybko strzelonym golu podopieczni Zbigniewa Wachowicza ani na moment nie osiedli na laurach. Prowadzeni głośnym dopingiem swoich kibiców, zieloni raz po raz stwarzali groźne okazje pod bramką Szydłowianki. To już czterdziesta minuta spotkania. Świetnie środkiem przedarł się Paweł Tarnowski. Kapitalnie dograł do Łukasza Janika, a ten nie miał najmniejszych problemów, aby po raz drugi w tym meczu skierować piłkę do bramki Szydłowianki Szydłowiec. Mimo kolejnych prób radomianie przez ostatnie pięć minut pierwszej połowy nie zdołali już skierować piłki do siatki Szydłowianki. Sztuka ta jednak udała się na samym początku drugiej połowy. Dośrodkowanie Arkadiusza Oziewicza, rykoszet i kompletnie zaskoczony Krzysztof Furman po raz trzeci w tym meczu musiał wyciągać piłkę z siatki.
Od gola Oziewicza minęło zaledwie pięć minut. Kolejna akcja skrzydłem, dośrodkowanie w pole karne i przepiękny gol Pawła Tarnowskiego, osiemnastoletni napastnik Radomiaka, po raz pierwszy w tym meczu wpisuje się na listę strzelców. Na boisku pogrom, a na trybunach zabawa trwała w najlepsze. Do wspaniałej atmosfery na trybunach przystosowywali się także piłkarze Radomiaka, których prowadzenie cztery do zera wyraźnie nie satysfakcjonowało. To już siedemdziesiąta piąta minuta spotkania i piąta bramka zdobyta przez piłkarzy Radomiaka, a druga przez świetnie dysponowanego tego dnia Pawła Tarnowskiego. Jakby tego było mało, na minutę przed końcem regulaminowego czasu gry wynik spotkania ustalił na sześć do zera wprowadzony w drugiej odsłonie Maciej Lesisz. A po zakończeniu spotkania i pogromie sześć do zera radości i śpiewom nie było końca. Wystarczy posłuchać. A oto co miał do powiedzenia po zakończeniu spotkania szkoleniowiec Radomiaka Zbigniew Wachowicz.
Dobre nastawienie do każdego meczu, nie mam najmniejszych problemów z, z motywowaniem do treningu, do meczu. To widać.
Patrząc na wyniki trzech ostatnich spotkań, patrząc na bilans bramek szesnaście do jednego, rodzi się pytanie, jak to się mogło stać, że Radomiak stracił punkty w pierwszym spotkaniu w Górze Kalwarii? Przypomnijmy, remis zero do zera.
To się stało bardzo prosto. Mieliśmy w pierwszej połowie dwie, trzy sytuacje, które powinniśmy strzelić bramkę.
Tego nie zrobiliśmy. Później było troszeczkę ciężej, były sytuacje, nie udało się strzelić, ale to jest, jest, jest już historia. Przed nami kolejny mecz za tydzień i jak to się brzydko mówi, nie, nie grzebmy w trupach. Jest zwycięstwo, są strzelone bramki, strzelają napastnicy, co, co było problemem. Muszę się tylko z tego cieszyć.
A my już dziękujemy Państwu za uwagę. Michał Rudnik. Więcej na w w w kropka sport radom kropka com.